Gość Radia Lublin.
Kwadrans po ósmej, Wojciech Brakowiecki, witam, dzień dobry, a gościem Radia Lublin, tak jak zostało anonsowane, Jakub Olchowski, dyrektor Centrum Kompetencji Europejskich Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej i analityk w Instytucie Europy Środkowej. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Co prawda Józef mówił o tym, że będziemy mówili o Radzie Pokoju, owszem, ale pozwoli pan, że zaczniemy od programu SAFE, europejskiego programu, który ma służyć bezpieczeństwu, rozwojowi obronności. Dyskusja na ten temat i głosowanie w Senacie to kolejny etap. I tak, dla jednych to kluczowy instrument przyspieszający modernizację sił zbrojnych i wzmacniający bezpieczeństwo Polski. Dla innych perspektywa uzależnienia się od, tu będzie parafraza, od Brukseli, Berlina i wejścia pod niemiecki but.
Analogicznie moglibyśmy powiedzieć, że przez ostatnie lata uzależnialiśmy się od Waszyngtonu i od Seulu, kupując tam jak w supermarkecie na znacznie większe zresztą, znaczy ze znacznie większym oprocentowaniem kredytu niż to przewiduje program SAFE. Niestety ta dyskusja wokół tego programu ma, co smutne jest w gruncie rzeczy, ma charakter przede wszystkim ideologiczny, a nie merytoryczny. I niestety dyskutują o tym głównie politycy, którzy nie wiem, czy robią to celowo, czy po prostu nie mają wiedzy, ale no, mówią wiele rzeczy, które nie istnieją, które są nieprawdziwe bądź są fałszywe. No, jeśli chodzi oczywiście o program SAFE.
Muszę dopytać, bo wiele osób z opozycji, na przykład przedstawiciele Konfederacji, mówią, że jest tak dużo niewiadomych, że trzeba to jeszcze przedyskutować i pewne rzeczy doprecyzować. Choćby założenie tej pożyczki, która jest, bo to jest pożyczka, na 3%,
Trochę więcej.
no to pytają, kto gwarantuje te 3%. Gdzie to jest powiedziane, gdzie to jest definitywnie i obrazowo na papierze, że to jest te 3% i koniec.
Tak było od samego początku, jeśli chodzi o przygotowywanie tego projektu. I też pamiętajmy, że to jest rozłożone. Znaczy to jest trochę, to jest między 3 a 3 a 4%, pewnie to będzie 3,3 ostatecznie, ale na pewno nie więcej. Natomiast też pamiętajmy, że bo to jest pożyczka. To jest jasne, to jest pożyczka i Nie ma darmowych obiadów. To nie jest żadna darowizna. To jest oczywiście pożyczka, natomiast jej spłata po pierwsze jest rozłożona na 45 lat,
Ciekawy wątek pan porusza, ale słucham, słucham.
a po drugie jest 10 lat karencji też, jeśli chodzi w ogóle o spłatę tej pożyczki. Natomiast no, fascynujące jest też to, że pojawiają się pytania co do właśnie tych 3%, czy to dużo, czy mało, to bardzo dużo i to nas uzależnia. A nikt nie pyta już o to, ile kosztowały pożyczki, które braliśmy w Korei Południowej i które braliśmy w Stanach Zjednoczonych, ponieważ jest sporo takiej dezinformacji, wedle której pożyczki amerykańskie są darmowe. Te, które my dostaliśmy. Otóż nie są darmowe, ponieważ nie mogą być darmowe. Zgodnie z amerykańskim prawem pożyczki, których udzielają Stany Zjednoczone, nie mogą być oprocentowane niżej niż rentowność amerykańskich obligacji. Po prostu nie mogą. A rentowność amerykańskich obligacji wynosi w tej chwili niecałe 4,3%. Plus marża, plus narzut, plus koszty kredytu. Więc one nie są darmowe.
No to wróćmy do SAFE. 44 miliardy euro, czyli plus minus 200 miliardów złotych.
Tak, około 200 miliardów złotych, tak.
Pożyczki, jak pan powiedział, na lata, na 70 lat. Czyli jak mówi opozycja, no robimy tu ogromny cudzysłów, prezent naszym dzieciom, a nawet wnukom.
Jaki prezent?
W postaci spłaty tej pożyczki.
No ale biorąc pod uwagę, każdy, kto ma kredyt hipoteczny, potrafi sobie policzyć różnicę między oprocentowaniem, które wynosi 3% circa, a na przykład 6,5, bo akurat tyle zapłaciliśmy w Korei Południowej. Więc to nie jest prezent, a poza tym mówię o tych 6,5%. A poza tym oczywiście, że możemy jeszcze dyskutować, możemy się krzywić, natomiast trochę nie mamy czasu. Trochę nie mamy czasu, ponieważ za naszą granicą trwa wojna. Nie wiemy, jak ona się skończy i nie wiemy, co będzie dalej. Natomiast intencje Moskwy no, raczej nie są przyjazne.
Ale jak mówi opozycja, nie wiemy też, jak ten program de facto zupełnie tak, proszę wybaczyć kolokwializm, w praniu będzie realizowany. I jak mówi znowu opozycja, to jest utrata naszej suwerenności, bo o tych zakupach czy inwestycjach to generalnie będzie Komisja Europejska decydowała.
No właśnie nie będzie decydowała Komisja Europejska, ponieważ to jest pożyczka dla nas. O tym, co my sobie kupimy za te pieniądze, co zresztą już jest mniej więcej rozpisane, decyduje Sztab Generalny Wojska Polskiego, a nie Bruksela, Berlin, ani tudzież Komisja Europejska. I to jest dość oczywista wiedza i elementarna. Ja zakładam, że politycy mają tę wiedzę. Natomiast, no, jak wcześniej rozmawialiśmy, no, ponieważ traktują bezpieczeństwo narodowe jako kartę przetargową w wewnętrznych rozgrywkach politycznych, no to tego rodzaju rzeczy opowiadają.
I powinni też wiedzieć, że to jest bez VAT-u, czyli tutaj nie doliczamy VAT-u do tych wszystkich, do spłat, do kredytu, do odsetek.
Panie doktorze, a czy to nie jest tak, że to jest po prostu chęć dania psztyczka trochę w nos Ameryce?
Nie, absolutnie nie. Ja uważam, że jest wręcz przeciwnie, że czy psztyczka w nos Ameryce, biorąc pod uwagę, ile psztyczków w nos dostała Europa i dostaje od Ameryki, to nie byłoby nic zaskakującego, ale nie, to nie jest działanie antyamerykańskie, to jest w naszym przypadku, czy w przypadku każdego państwa, działanie propaństwowe, bo to nam powinno zależeć na tym, żeby nasze siły zbrojne były modernizowane. Jak najbardziej. Nie, uważam, że przeciwnie, że to jest wzmacnianie Europy, to jest de facto wzmacnianie, paradoksalnie, więzi z tych transatlantyckich, czyli ze Stanami Zjednoczonymi, dlatego że Stany Zjednoczone, i to nie jest kwestia administracji Donalda Trumpa, to jest kwestia ogólnej zmiany w polityce Stanów Zjednoczonych, bo nie oczekujmy i znaczy mam wrażenie, że chyba nikt w Europie już nie oczekuje, że kiedy Donald Trump przestanie być prezydentem i będzie jakiś następny prezydent, że sytuacja się zmieni i wrócimy do tego, co było wcześniej, bo nie wrócimy, dlatego że Ameryka się zmieniła. Więc jeszcze jedno zdanie, prawda? Dlaczego to nie jest psztyczek? Dlatego, że Stany Zjednoczone i te dzisiaj Donalda Trumpa i kolejne, to są Stany Zjednoczone, które jeśli będą chciały z kimś trzymać, mówiąc kolokwialnie, to będą trzymały z silnymi. Więc jeśli Europa będzie silna, a notabene Amerykanie bez przerwy mówią, jaka jest Europa słaba i
Oprócz Polski.
że wydaje pieniądze nie na to, co trzeba i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli Europa będzie silna, to ona z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych będzie lepszym sojusznikiem.
I w tej części dyskusji dosłownie jedno zdanie poproszę pana, bo co będzie, jak pan myśli, jak ustawa SAFE trafi na biurko prezydenta Karola Nawrockiego?
No, ja mam nadzieję, że prezydent ją podpisze, dlatego że to jest w interesie Polski po prostu.
I tę część dyskusji zamykamy. Przenosimy się do internetu i do mediów społecznościowych. Tam wszystkich państwa odsyłam, a kolejnym etapem naszej rozmowy będzie Rada Pokoju. I o Radzie Pokoju teraz z doktorem Jakubem Olchowskim. Panie doktorze, dzisiaj w Waszyngtonie zbierze się po raz pierwszy zainicjowana przez Donalda Trumpa Rada Pokoju. Posiedzenie odbędzie się, tak jak wspomniałem, w Waszyngtonie, w instytucie, jak żeby inaczej, imienia Donalda Trumpa.
Powinien tam jeszcze stać pomnik Donalda Trumpa. Jeśli nie stoi, to na pewno będzie stał. No, Rada Pokoju to nie jest, skoro już mówimy o Donaldzie Trumpie nie po raz pierwszy dzisiaj, to Rada Pokoju to nie jest nawet pomysł Stanów Zjednoczonych, to nie jest inicjatywa Stanów Zjednoczonych, to jest inicjatywa Donalda Trumpa, to jest jego kolejny wykwit jego megalomanii i też pamiętajmy, że na czele tej Rady Pokoju stoi Donald Trump, Dożywotnio, więc prawdopodobnie ona będzie trwała tak długo, jak będzie trwał Donald Trump, w najlepszym wypadku. I tyle. Problem polega z Radą Pokoju, jak i z wieloma innymi rzeczami w relacjach z dzisiejszą Ameryką, z Ameryką Donalda Trumpa, jest taki, że gdybyśmy to przenieśli na takie relacje międzyludzkie, które wszyscy potrafimy sobie wyobrazić sytuację, wszyscy mieliśmy w życiu do czynienia, bądź mamy w rodzinie, w miejscu pracy i tak dalej, z toksycznym egocentrykiem, narcystycznym, który ma niestety władzę i któremu trzeba się kłaniać i którego trzeba szanować i chodzić wokół niego na palcach. To brzmi znajomo, prawda? Chyba dla wszystkich. I to jest właśnie w tej chwili sztuka stosunku, układania sobie relacji ze Stanami Zjednoczonymi. De facto to są relacje z Donaldem Trumpem, któremu trzeba się kłaniać, którego trzeba głaskać i któremu trzeba przytakiwać.
Na tym inauguracyjnym posiedzeniu dziś w Waszyngtonie każdy z reprezentantów państw, które weźmie udział, bo nie tylko głowy, ale i przedstawiciele rządów, będzie przemawiał 2 minuty.
Długo. Pytanie, ile będzie przemawiał Donald Trump, bo to jest bardzo, bardzo istotne. Znaczy, no, rozmowa nam zmierza trochę w kierunku satyrycznym, ale trudno, żeby tak nie było, biorąc pod uwagę charakter tej instytucji. Chociaż mówiąc też poważnie, no, to jest niebezpieczne, że powstają tego typu twory, biorąc pod uwagę jakąś spójność w ogóle porządku międzynarodowego.
Ale nie dworujmy sobie w takim razie, bo panie doktorze, założenia Rady Pokoju są naprawdę ładne. Tu promowanie stabilności, przywracanie niezawodnych i legalnych rządów oraz zapewnienie trwałego pokoju na obszarach dotkniętych konfliktem lub tym konfliktem zagrożonym.
No tak, bo jeszcze pokojowa Nagroda Nobla jest przecież do zdobycia, więc trzeba, no, tu bardzo potrzebna będzie ta Rada Pokoju. Ale zwróćmy uwagę, kto tam w niej będzie zasiadał, kto został do niej zaproszony. No, zarówno Władimir Putin, jak i Aleksandr Łukaszenka. No więc to utrwalanie pokoju, no, brzmi wiarygodnie.
75 państw, które przystąpiło do Rady Pokoju, im nie wolno wydawać wiz amerykańskich, to znaczy ewentualnie o tym będzie Departament Stanu decydował, ale one, te państwa przystąpiły do Rady Pokoju.
No to właśnie z tego powodu, o którym już tu wspomnieliśmy, to jest relacje ze Stanami Zjednoczonymi dla wielu państw, dla nas również, są w tej chwili relacjami z Donaldem Trumpem, który nie wiadomo co powie jutro, chociaż wczoraj mówił coś innego. Więc To, że te państwa przystąpiły, też zwróćmy uwagę, jak wygląda lista tych państw. To nie są tuzy międzynarodowej polityki, to nie są państwa jakoś znaczące w międzynarodowej polityce. A więc dla nich to jest swego rodzaju polisa ubezpieczeniowa, żeby nie denerwować Trumpa i żeby te relacje ze Stanami Zjednoczonymi jakoś wyglądały.
Dzisiaj na tym inauguracyjnym posiedzeniu Donald Trump ma przedstawić, zaproponować, ujawnić plan pomocowy dla strefy Gazy na 5 miliardów dolarów.
No, biorąc pod uwagę, że Donald Trump objął urząd prezydenta rok temu, mniej więcej, i ile planów pokojowych już formułował w stosunku do Ukrainy, to można założyć, że ten plan pokojowy wobec strefy Gazy będzie tak samo skuteczny, jak te wszystkie plany wobec Ukrainy. No ale poczekajmy, po owocach poznamy.
Polskę będzie reprezentował minister Marcin Przydacz, szef Biura Polityki Międzynarodowej w Kancelarii Prezydenta. Nie prezydent, dyplomatyczny zabieg, wybieg,
Tak, i bardzo dobry. No właśnie w relacjach z kimś takim jak Donald Trump potrzeba wytrawnej dyplomacji. To znaczy, jak w tym przypadku, jak nie powiedzieć nie, nie mówiąc tak. Pan prezydent nie powinien się pojawić na tym spotkaniu inauguracyjnym tej Rady Pokoju, dlatego że no, towarzystwo jest trochę nie najlepsze, biorąc pod uwagę no właśnie obecność różnych satrapów tam, ale bądź ich przedstawicieli.
bądź ich przedstawicieli.
Natomiast z drugiej strony nasze relacje ze Stanami Zjednoczonymi są bardzo ważne oczywiście. Więc trzeba dać sygnał, że są dla nas ważne i że Stany Zjednoczone są dla nas ważne i że prezydent Trump jest dla nas ważny, więc dobrze, żeby ktoś tam z Polski jednak się pojawił.
No dobrze, a może warto byłoby wysupłać ten miliard dolarów, żeby machnąć na tą ręką, a miejmy święty spokój i ze Stanami Zjednoczonymi i z Donaldem Trumpem.
Nie, to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto. Znaczy to, pomijając fakt, że to jest kolejny dowód na to, jaką mentalność ma obecna elita rządząca Stanami Zjednoczonymi, czyli wszystko jest biznesem, Ale pamiętajmy też, że ten miliard dolarów nie jest konieczny. Dlatego, że tam można według statutu, biorąc pod uwagę statut Rady Pokoju, można przez 3 lata uczestniczyć w jej pracach, o ile ona przetrwa oczywiście 3 lata, bez wpłacania tego miliarda. Ale sam fakt, że taki pomysł się pojawił już tego <laughs> wpisowego, no wiele mówi.
No ale potem wszystko zależy od decyzji.
Oczywiście, no szefa Rady, czyli Donalda Trumpa.
Doktor Jakub Olchowski, dyrektor Centrum Kompetencji Europejskich Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej i analityk w Instytucie Europy Środkowej. Rozmawialiśmy o tym chyba, co istotne teraz w tych dniach dla Polski, a może nawet dla świata, dla naszego bezpieczeństwa. Bardzo panu dziękuję.
Dziękuję.